Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Motorola Moto G pięć G z plusem kontra Vivo X pięćdziesiąt jeden pięć G. W obu Snapdragon siedemset sześćdziesiąt pięć G. W przypadku Vivo mamy osiem gigabajtów pamięci RAM, w przypadku Motorola mamy gigabajtów pamięci sześć. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci, więc lecimy, sprawdźmy, jak działają, który, mówiąc krótko, jest szybszy, lepiej zarządza pamięcią RAM, więc lecimy. Pierwsze co? Allegro. No, teoretycznie ten po lewej. AliExpress, Vivo, Ceneo, też Vivo, Galerie. Może szybciej tutaj ten, H B O Go, Vivo, Ipla, Vivo, jak dojadę kropka p l, również Vivo, Mapy dla Vivo, widać, że Vivo troszkę szybsze, Player kropka p l, również Vivo, O L X dla Vivo, Pyszne kropka p l, no prawie remis, chociaż tu szybciej. Oba jeszcze fony mają jasność na maksa, więc widzicie wyświetlacz Vivo jaśniejszy. Glovo, Vivo, Sklep Play, no, praktycznie remis, Spotify, tu szybciej trochę Motorola, TapTalk, remis, TripAdvisor, może minimalnie Vivo, ale bardzo, Twitter dla Vivo, Uber, również Vivo, Wykop, Vivo i YouTube, również Vivo. No jak widać, podobna specyfikacja, ale czasami jeden ma lepszy i zorganizowany soft albo lepiej, lepszą i szybszą pamięć w środku. Sugeruję zobaczyć testy Androbench obu, zobaczycie porównanie. Dobra, no więc widać, że tutaj na razie wygrał Vivo. Sprawdzamy, czy wszystko jest w ramie. Pamiętajcie, tu sześć, tutaj osiem gigabajtów. Na razie Vivo wszystko jest. Motorola wszystko poza do tej pory. Galerię tak samo. H B O Go Vivo w ramie, w Motorola nie. Ipla podobnie. Jak dojadę tak samo.
Mapy w obu w ramie. Player kropka p l ubity w obu. O L X tylko w Vivo. Pyszne kropka p l tak samo. Glovo zrestartowało się w obu. Sklepy w obu poza ramem. Jedziemy dalej. Spotify tylko w Vivo. TapTalk w obu w ramie. TripAdvisor w obu. Twitter w obu. Uber w obu. Wykop w obu. I mamy YouTube, YouTube'a też w obu. No więc tutaj zarządzanie ramem na korzyść Vivo. Praktycznie prawie wszystko w pamięci RAM w Motorola, no niestety trochę gorzej. Więc na razie wygrywa Vivo. Zobaczmy, jak będzie w przypadku gier. Czy tutaj będą jakieś większe różnice? Lecimy. Asphalt dziewięć. Czy Motorola, czy Vivo? Czekamy, czekamy. Minimalnie Vivo. Następnie Asphalt osiem. Tym razem Motorola. Temple Run dwa. Dla Vivo. Subway Surfers. Znowu Vivo szybsze. Dead Trigger. Oj, no nie, dotknąłem, jest ok. Dead Trigger dwa. Minimalnie Vivo, ale bardzo minimalnie. Asphalt Extreme. No tu już widać czkawkę lekką w Motorola. Szybsze Vivo. Następnie mamy Unkilled. Również dla Vivo. I ostatnie P U B G Mobile. No ale widać, że trend się trzyma. Vivo wydajniejsze, szybsze niż Motorola G pięć G z plusem. Jeszcze ostatni test, zaraz zobaczymy jeszcze pamięć RAM, no ale na razie wynika, no już jesteśmy, coś trzeba było kliknąć, no praktycznie odpaleni. Znaczy nie, tu jeszcze coś sobie tam, no dobra, mniejsza o to. Jedziemy, zobaczmy co z ramem. Asfalt dziewiąty w obu. Asfalt ósmy, również w obu w ramie.
Temple Run dwa w obu w ramie. Subway Surfers to samo. Dead Trigger dwa podobnie. Asphalt Extreme również w ramie w obu. Unkilled też. No tu już Motorola lepiej z ramem w przypadku gier zadziała. Tutaj Vivo również w ramie. No więc tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów. Widać, że szybciej wypada Vivo X pięćdziesiąt jeden pięć G, mimo że te same procesory, no ale troszeczkę działa wydajniej, szybciej i lepiej. Więc tak wygląda porównanie tych smartfonów. Odnośnie Vivo, jak i również Motorola macie playlistę, możecie zobaczyć porównania z innymi smartfonami. Dzwoneczek, subskrypcja, komentarz na dole dla zasięgu, bo to się zawsze przydaje. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!